Hej kochani, przychodzę do Was z filmem takim trochę nietypowym, ale wczoraj obejrzałam film, który tak bardzo mnie zainspirował i uważam, że powinniście go zobaczyć, bo jest bardzo i ciekawy, i taki też inspirujący życiowo. O tym dlaczego za chwilę. To jest film, o którym ja już słyszałam jakiś czas temu, ale teraz dopiero przeglądając Netflix zobaczyłam, że jest dostępny i go obejrzałam. Film nazywa się Iris i film opowiada, to jest właściwie dokument, to jest dokument z 2014 roku o pani, która nazywa się Iris Apfel. Ona się urodziła w 21 roku, w 1921 roku. Razem z mężem założyli firmę, która zajmowała się dekorowaniem wnętrz i między innymi urządzali na przykład dla 9 amerykańskich prezydentów Biały Dom. Na przykład dla Jackie Kennedy. Tam opowiadają o tym, że siedzą na kanapie, opowiadają i on mówi: o, z Jackie mieliśmy trochę problemów, ona go tam szturcha. Przestań, przestań, oni nie lubią, jak się o tym mówi. I oni założyli właśnie firmę, która zajmowała się dekorowaniem wnętrz. Ale film nie jest o wnętrzach, film jest o tej kobiecie, która ma niezwykłą osobowość. I myślę, że wielu z Was gdzieś tam się kojarzy wizerunek tej pani, bo przewija się bardzo często w mediach. Zobaczcie, to jest staruszka, w momencie, kiedy oni to nagrywali, miała 93 lata. I ona kocha kolory, kocha biżuterię. Ma, słuchajcie, chyba 5 czy 6 mieszkań wypełnionych ciuchami, butami, dodatkami. Tutaj się wypowiadają ludzie, znawcy i historii sztuki, i kolekcjonerzy. I podobno ona ma jedną z dwóch najbardziej znaczących kolekcji biżuterii na świecie. Metropolitan Museum w Nowym Jorku zorganizowało wystawę o jej stylu ubierania się, co okazało się po prostu wielkim sukcesem i wielkim hitem. Zobaczcie w ogóle, ona ma pełno biżuterii, pełno bransoletek takich dużych, jest bardzo kolorowa. O, jak widzicie, tutaj prezentuje coś. Ma jakąś taką ciekawą, nie wiem, taki płaszcz z jakąś falbaną. I pokazuje tutaj, no ma pełno niesamowitych ciuchów. <laughs> Najlepsze jest to, że ona ma ogromną kolekcję ubrań i Ma najbardziej niezwykłe takie haute couture ubrania od projektantów wszelakich, z różnych epok, ale też kolekcjonuje różne, z całego świata, różne ubrania, które przywozi, jakichś mnichów, jakichś z krajów azjatyckich, jakieś rzeczy vintage, ubrania no najróżniejsze i ona to wszystko łączy w taką niezwykłą całość, która tworzy jej styl i cokolwiek ona zakłada, to widać, że to jest takie jej. I oprócz tego, że no jest bardzo bogatą kobietą i <laughs> stać ją na cokolwiek by miała ochotę, to mimo tego, że ma bardzo dużo pieniędzy, ma bardzo dużo ubrań, to ona cały czas zbiera i kupuje różne rzeczy i chodzi na, tutaj będzie zaraz pokazane, widzicie, ona jest w jakimś takim sklepie z jakimiś takimi chińskimi rzeczami tanimi i tutaj o, wybiera jakieś zwierzątka na sznurku. Ona chodzi po jakichś takich sklepach typu vintage, ale też odwiedza zwykłe takie targi, jakieś takie bazarki i różne sklepy też dla różnych grup etnicznych. I jej się wszystko podoba. Jej się wszystko podoba, ona łączy wszystko ze wszystkim. Ona jakby tego nie kategoryzuje, że tutaj to jest drogie, to jest markowe. Po prostu co jej się podoba, to ona to kupuje, nosi różne takie śmieszne, duże płaszcze z jakimiś falbanami, wszystko jest bardzo kolorowe, jakieś takie, tutaj widzicie, tu ma jakieś takie sztuczne wielkie futro i też te wielkie takie okrągłe okulary, które też są takim jej znakiem rozpoznawczym. O, jakieś mam zaćmienie. Widzicie, no pani, która chodzi o lasce <laughs> i cały czas kupuje i wybiera najróżniejsze rzeczy i po prostu, ach, tak mi się to podoba, że po pierwsze ona łączy najróżniejsze rzeczy, nie patrzy, co to jest za marka, to jest nieważne. Ważne, żeby jej się podobało, żeby jej to pasowało do jej stylu, wizerunku. I jak nawet ona pokazuje te swoje rzeczy, to właśnie ma od jakichś takich bardzo rzadkich, designerskich no, części garderoby czy tam biżuterii, po takie najzwyklejsze, dziwne rzeczy. Pokazane jest też jej mieszkanie, które jest wypełnione antykami wymieszanymi z jakimiś takimi kiczowatymi, śmiesznymi rzeczami, typu pokazuje barek, który jest zrobiony chyba, nie wiem, z jakiegoś orzecha kokosowego, a na nim jest posadzony Kermit żaba pluszowy i mówi, że Kermit pilnuje wody.
<laughs> I ma przez 6 miesięcy w roku ma dekoracje bożonarodzeniowe i pociąg, który jeździ po domu i generalnie to mieszkanie widać, że to jest jakieś chyba w Nowym Jorku taki stare, stare mieszkanie ze sztukateriami wypełnione właśnie antykami, książkami i niesamowitymi rzeczami wymieszanymi, nie wiem, z pluszakami, które grają, ruszają się. I tak jak ona jest taka no, niezdefiniowana, taka, no ona ma dokładnie takie podejście jak ja mam, że nieważne co to jest, ważne, że tobie ma się podobać. I tak samo no po prostu ach, <laughs> mam obsesję na punkcie tej osoby. Dawno mnie ktoś tak nie zainspirował, nie ucieszył, nie wiem nawet jak to nazwać, ale po prostu musicie koniecznie zobaczyć ten film. Bardzo mi się podoba jej to, co ona mówi, ten film to nie jest, to jest dokument o niej, tak naprawdę to jest dokument o niej. I to jest niesamowite, jak kobieta, która już jest u schyłku życia, ile może mieć energii, ile może mieć pozytywnych emocji, jeszcze chęci do życia i chęci robienia, to wiele, wiecie, nastolatek i dwudziestolatek nie ma w sobie tyle chęci życia i tyle pozytywnej energii, co ta kobieta. I po prostu jestem zafascynowana. Bardzo mi się podoba to podejście do mody, że ona nie zakłada to, co jej się podoba. Ona nawet tutaj mówi takie fajne zdanie, ktoś jej zadaje pytanie, a co sądzisz na przykład, nie wiem, wchodzi do pokoju kobieta i ma brzydką sukienkę i co ty o tym sądzisz? Ona mówi, to nie jest mój obszar zainteresowania, ja się tym nie zajmuję. Może jest szczęśliwa, a pod koniec dnia najważniejsze, żeby być szczęśliwym, a nie dobrze ubranym. I to jest po prostu stwierdzenie w punkt, to jest clue całego filmu. Może nie clue całego filmu, ale to jest taki przekaz o tym, że najważniejsze, żeby nam się coś podobało, żeby nam było w tym dobrze i kobieta zawsze jest piękna i wygląda dobrze wtedy, kiedy czuje się dobrze i czuje się komfortowo w tym, co ma na sobie. Ona mówi, że kiedyś jak była młoda, to ktoś ją zaczepił, mówi, wiesz co, ty nie jesteś ładna, ale to nic, bo wiesz co, ty masz coś dużo cenniejszego, masz klasę i masz styl i to będzie definiować całe twoje życie. I ona mówi, że ja nie jestem ładna, ja nie chcę być ładna, ja nie lubię ładnych ludzi. Mówi, widziałam wiele kobiet w swoim życiu, które były ładne i kiedy nadszedł czas starzenia, który przychodzi dla każdej z nas, pomimo wszelkich <laughs> botoksów, operacji plastycznych, nie wiadomo czego, przychodzi dla każdego z nas, i dla kobiet, i dla mężczyzn.
I mówi, wtedy widziałam, jak te kobiety gasną, bo były tak bardzo skupione na tym wyglądaniu, że zapomniały o osobowości, zapomniały o tym, co jest w środku. Ona też mówi, na przykład pytają ją, czy nie myślała kiedyś o tym, żeby zrobić operację plastyczną. <clears throat> I ona mówi, że nie, nie myślałam, to jest, mówi, ja jestem przeciwna, to jest bez sensu. Mówi, o ile ktoś się nie <laughs> urodził z nosem jak Pinokio, to nie ma sensu tego robić. Bóg nam dał to, co nam dał, tak się urodziliśmy i trzeba zrobić wszystko, żeby działać, żeby robić, żeby to, co mamy wewnątrz, sprawiało, że będziemy tak szczęśliwe, że będziemy wyglądać dobrze. I to jest chyba najmądrzejsze przesłanie, jakie w dzisiejszych <laughs> czasach powinno być przekazywane wszystkim i młodszym, szczególnie młodszym kobietom, ale też tym starszym, bo dzisiaj całe to zagadnienie akceptacji siebie, akceptacji ciała i akceptacji wyglądu i tyle się o tym mówi, a tak naprawdę wciąż jest presja, że musisz wyglądać tak, musisz mieć taki makijaż, musisz mieć taki biust, takie włosy, musisz ubierać się tak czy tak, a tak naprawdę pamiętajmy o tym, że zawsze musimy to robić dla siebie, żeby to sprawiało, że będziemy się czuć komfortowo, a przez to, żebyśmy żyły szczęśliwe, a nie po to, żeby spełniać oczekiwania kogoś, kto nas widzi z drugiej strony, bo to jest po prostu niemożliwe i nigdy nie będzie tak, że nie będziemy podobać się wszystkim. Inna rzecz, którą ona porusza, to to, że właśnie opowiada, że w czasach, kiedy oni chyba w 90 którymś roku zamknęli już firmę i przeszli na emeryturę. W tym momencie ona się zajmuje, no, generalnie stała się celebrytką trochę i zajmuje się wywiadami, opowiadaniem o sobie, co jest cudowne, bo ja bym chciała więcej takich dokumentów zobaczyć. Żałuję, że nie wiem, ona nie ma kanału na YouTubie, bo chciałabym słuchać, co ma do powiedzenia na, nie wiem, na jakikolwiek temat. Bardzo bym chciała, żeby coś takiego istniało. W ogóle jeżeli znacie jakieś inne dokumenty, filmy, nie wiem, książki o niej, które można przeczytać, to koniecznie dajcie mi znać, bo będę Wam bardzo wdzięczna. Ale inna kwestia, którą ona na przykład porusza, to jest to, że właśnie kiedy oni pracowali, kiedy urządzali najróżniejsze domy bardzo znanym, bogatym ludziom i mieli klientelę, która nie chciała mieć wnętrza z katalogu, nie chciała mieć ogólnodostępnych mebli. I ona wtedy latała 2 razy do roku do Europy i przywoziła i zbierała antyki i kupowała antyki. Mówi, że coś, co dzisiaj jest bolączką naszych czasów i coś, z czym ja się dokładnie zgadzam, to to, że ludzie zapominają o historii, ludzie nie mają szacunku do historii. W Polsce W Polsce ja często dostaję komentarze pod filmem z mojego starego mieszkania, jak ludzie widzą moje stare meble, to dla nich, wiecie, antyki to są stare meble, to trzeba wyrzucić, tego się trzeba pozbyć i ja cały czas dostaję komentarze, dlaczego tego nie wyrzucisz i nie wiem, nie kupisz sobie pięknej szafeczki z Ikei. I niestety tak jest, że wielu ludzi nie ma szacunku do historii, nie ma zainteresowania do historii. Też nasza edukacja bardzo pomija takie, że albo bardzo tak spłyca i gdzieś tam to jest w bardzo okrojonej formie takie rzeczy jak historia sztuki. I przez to później nasze wnętrza, znaczy wnętrza naszych domów, ubrania i tak dalej, to jest wszystko takie, zaczyna się już robić coraz bardziej powtarzalne i jakby zapominamy o tym dziedzictwie, które mamy bardzo bogate całego świata i dostępne, a jakby cały czas tylko ma być nowe, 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 a to nowe takie odcięte od tego, gdzie są nasze korzenie, przestaje być ciekawe i przestaje też być, chce być bardzo oryginalne, ale dokładnie, ale właściwie takie nie jest. I też ona mówi, że bolączką naszych czasów jest to, że wszyscy ludzie, ona mówi, że wychodzi na ulicę i ona widzi ludzi w uniformach, że wszyscy są tacy sami, że to jest najgorsze, że wszyscy wyglądają podobnie, że ludzie właśnie tak bardzo się boją się być oryginalni, boją się być wyjątkowi, bo boją się krytyki, że po prostu wszyscy są w takich uniformach wciśnięci i po prostu każdy jest kopią czegoś kolejnego. Oczywiście pamiętajcie, że to jest duże uogólnienie i oczywiście nadal są ludzie, którzy są wyjątkowi, oryginalni i tak dalej, ale coś w tym jest, ja się w tym zgadzam i każdy z nas też wpada w tą pułapkę. I ten jej właśnie taki styl ubierania się, gdzie ona łączy jakieś, nie wiem, plastikowe bransoletki za 5 zł z jakimiś rzeczami, które przywiozła gdzieś tam, prawdziwymi, drogocennymi antykami i jakąś, nie wiem, biżuterią od projektanta. I tak samo jest z ubraniami, które, nie wiem, tutaj gdzieś jest jakiś vintage Dior, a tutaj jest jakaś, nie wiem, jakieś ubranie z materiału przywiezionego skądś tam, bo ona no całą tą kolekcję budowała latami. Ona opowiada, że, nie, ktoś chyba opowiada, że... A jeszcze dokończę myśl, bo jak zwykle zapomnę. I słuchajcie, ona to wszystko łączy i miesza, a bardzo często słyszę <laughs> takie komentarze, nawet sama je dostaję: och jej, w ogóle nie możesz nosić torebki Prady do Adidasów. I niestety w umysłach ludzi bardzo często Niestety istnieje taki obraz, że te marki luksusowe, <laughs> no to właśnie jak masz drogą torebkę, to tylko do sukni balowej, nigdy do Adidasów, a przecież to są rzeczy prêt-à-porter, to są rzeczy stworzone do noszenia na co dzień. To nie jest tak, że jak coś jest drogie, to jest wieczorowe, czy jest eleganckie, są rzeczy casualowe, są rzeczy wieczorowe i są, nie wiem, rzeczy na galę i wielkie wyjścia. I potem na przykład ja czasami widzę zdjęcia jakichś polskich celebrytek, które do sukni wieczorowej na galę mają, widziałam coś takiego, kobieta miała Speedy Louis Vuitton, <laughs> który absolutnie na tą okazję nie pasował. Są oczywiście takie torebki jak, nie wiem, Chanel Classic Flap, które można nosić i do Adidasów, i wieczorem do sukienki. Ale większość jednak torebek ma, no to, że są drogie, to nie znaczy, że są wieczorowe i że są eleganckie, tak? I ona tutaj dokładnie, dokładnie to tłumaczy i sama jest przykładem <laughs> tego. Poza tym no, to jest niesamowite, jak dwójka ludzi, starszych ludzi, ile ma w sobie jeszcze pasji, ile w sobie ma jeszcze życia. Jej mąż, który tutaj na filmie jest pokazany, ma setne urodziny i on mówi, jeżeli Jezus coś takiego mówi, jeżeli Jezus pozwoli mi zostać jeszcze chwilę na tym świecie, to ja bym jeszcze chciał ileś rzeczy zrobić. To jest niesamowite. A niestety też, szczególnie w Polsce, uważam, że czas starości, czy czas ludzi na emeryturze, czy czas ludzi, którzy gdzieś tam już no, są bliżej, nie wiem jak to powiedzieć, bliżej schyłku niż początku drogi, no to niestety u nas panuje trochę taka presja, że to już trzeba być taką babcią w chustce na fotelu, niańczyć wnuki i to już jest koniec życia i nic nie ma przed nami. No też często to ma uwarunkowanie finansowe, bo żyje się ciężko, ale też jest taka presja właśnie, że tego nie wypada w tym wieku w ogóle. Wiecie, ja nawet mając 34 lata dostaję komentarze, że czegoś mi nie wypada, jakbym po prostu już miała, nie wiem, 80. Jest trochę taka presja i niesamowite jest widzieć właśnie tych ludzi, którzy po prostu żyją tak, jakby byli młodzi. Nieważne, że on jeździ na wózku, nieważne, że ona chodzi o lasce. Świat jest ich i najważniejsze jest to, że oni chcą i że mają w sobie jeszcze tyle, tyle chęci i tyle No tyle niesamowitej takiej pasji i coś, co z tego filmu bardzo przebija, to jeżeli chcesz być szczęśliwy w życiu, to znajdź swoją pasję, bo to jest coś, co będzie cię całe życie podnosić na duchu i dawać ci radość, nieważne co, że właśnie mogą przeminąć przyjaźnie, mogą przeminąć miłości, mogą odejść pieniądze, może przeminąć dobry wygląd, może przeminąć zdrowie, ale dopóki masz tą pasję, to jest coś, co będzie cię trzymać przy życiu i motywować, i cieszyć, i gdzieś tam będzie takim motorem napędzającym. I nieważne, co to jest, i nie trzeba być, nie wiem, kolekcjonerem antyków, ani to nie musi być nic wymyślnego. Możesz, nie wiem, piec ciasta, robić na drutach, nie wiem, zbierać znaczki, cokolwiek, tak? Ale fajnie jest mieć pasję, coś, co cię interesuje i co przez całe życie będzie gdzieś tam tylko twoją taką sferą prywatną, tylko i wyłącznie dla ciebie. Boże, już strasznie długi będzie ten film. Zresztą nie wiem, czy opowiadałam właśnie w Metropolitan Museum zrobił, museum zawsze to jest takie dziwne słowo, nie umiem tego wymówić. Museum, nieważne. Zorganizował jej wystawę, to już chyba było kilka lat temu i to była właśnie wystawa o stylu Iris Apfel. I tam są po prostu manekiny stylizowane przez nią w różnych, no, niesamowitych ciuchach, w biżuterii i też no, jakieś tam takie posągi, tygrysy i tak dalej, no wszystko to jest w takim jej stylu. I to była, słuchajcie, to była taka próba, bo podobno poprzednia wystawa, którą zorganizowali, która miała bardzo dużo funduszy, bo tam był jakiś sponsor, który dużo na to wydał i tamta poprzednia wystawa, czyjaś, nie jej, czyjaś, okazała się klapą. No i oni potrzebowali zorganizować coś, co przyciągnie ludzi i co będzie ciekawym wydarzeniem w muzeum. No i zrobili tą wystawę i wszyscy się obawiali i to był jeden z największych sukcesów wystawowych tego muzeum. I wszyscy ją pokochali. Od tego czasu właśnie ona stała się taką celebrytką. I tak patrzę, wynotowałam sobie jeszcze kilka rzeczy, bo widzę, że jest strasznie długi film, jak to ja się rozgadałam, ale wynotowałam sobie oglądając ten film kilka rzeczy, które chciałam Wam powiedzieć. Na przykład ona mówi, zawsze chciałam przyjaźnić się z ludźmi, którzy są ciekawi i mają poczucie humoru. Najważniejsze właśnie ludzie, którzy są interesujący, którzy są inni, którzy są oryginalni, którzy mają jakieś pasje i najważniejsze, żeby mieli poczucie humoru.
Właśnie ona też mówi, że ona musi być zajęta, bo inaczej popada w depresję. <clears throat> Ona musi mieć zajęcie, musi być cały czas w ruchu. Ja to doskonale rozumiem, mam dokładnie to samo. Jak ja, słuchajcie, nie mam nic do roboty, nie mam czym się zająć, to jasne, że jeden dzień, dwa odpoczynku spoko, ale tak na dłuższą metę to mnie to dobija i ja się czuję źle, ja bym tak nie mogła. Nie wiem, gdybym nawet jutro ktoś mi dał $1 000 000 albo bym wygrała w totka, to wielu ludzi mówi, no to ja bym leżał na kanapie i nic nie robił. Nie, to ja bym coś, nie wiem, rozwijała firmę, robiła coś ciekawego, ale nie, na pewno nie to, że wyjechałabym jutro i leżała pod palmą i piła drinki przez całe życie, bo to mnie kompletnie nie interesuje i to by był mój koniec, a nie początek. Jeszcze tu coś było. Ach, ona mówi na przykład, że właśnie nigdy nie chciała mieć dzieci, bo... I to też jest takie, w ogóle mam zamiar o tym nagrać film, bo też mnie często o tym pytacie. Ona mówi, że na przykład ona świadomie zdecydowała, że nigdy nie chciała mieć dzieci, bo ona chciała podróżować, chciała robić karierę i nie chciała, żeby jej dziecko było wychowywane przez nianię, bo wiedziała, że ona pamiętała, jak jej mama wróciła do pracy i jak ona bardzo to przeżyła i mówi, że świadomie po prostu tych dzieci mieć nie chcieli i skupili się na karierze i też niesamowite, jak właśnie para takich staruszków, która ma wspólną pasję, przeżyli niesamowicie kolorowe, cudowne życie, na pewno mają historii do opowiedzenia na 200 takich filmów i jak oni się do siebie przytulają, jak się trzymają za ręce, widać tą taką, niby sobie tutaj dogryzają, ale widać taką miłość i czułość, po prostu czułam się bardzo też poruszona i wzruszona tym. I tak już kończąc mój bardzo długi film, to tego Wam i sobie, żebyśmy na starość wszyscy byli tak spełnionymi ludźmi, żebyśmy tyle przeżyli, mieli tyle cudownych wspomnień i żebyśmy byli z tą drugą osobą, która nadal jest naszą największą miłością, która nadal wzbudza w nas czułość, troskę i nadal żyjemy z ciekawym, ciekawym życiem, nadal mamy coś do zrobienia, do powiedzenia. Bardzo, bardzo bym tego chciała dla siebie i też bardzo Wam tego wszystkim, wszystkim życzę i myślę, że wszyscy powinniśmy do tego dążyć. To taka moja puenta. Postaram się Wam podlinkować może na Filmwebie albo gdzieś ten film. Dajcie znać, na Netflixie jest coś takiego jak lista, gdzie można dodawać ulubione filmy. Czy to się da jakoś podlinkować, żebym ja Wam mogła to udostępniać, żebyście mogli sobie też oglądać te rzeczy? Nie wiem. Z tego, co kojarzę, Netflix jest, tam trzeba płacić abonament, ale za pierwszy miesiąc jest Pierwszy miesiąc jest bezpłatny, tak mi się wydaje, więc możecie sobie po prostu zasubskrybować i potem anulować subskrypcję, żeby zobaczyć ten film, albo pewnie gdzieś w sieci można go znaleźć. Dobra, ja już uciekam. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam. Dzięki, kochani, trzymajcie się.